Bez przecinania tradycyjnej czerwonej wstęgi, ale za to w doborowym towarzystwie dziecięcych uśmiechów i wspaniałej zabawy przedszkolaków otwarto oficjalnie w Pawłowicach nowe atrakcje placu zabaw znajdującego się przy tamtejszym osiedlu. Inwestycja doszła do skutku dzięki pomocy Fundacji JSW. Tak więc teraz, oprócz miasteczka ruchu drogowego, siłowni pod chmurką, do dyspozycji mieszkańców jest strefa zabawy przygotowana dla najmłodszych.
Place zabaw na pewno są potrzebne nie tylko w Pawłowicach, a tu szczególnie, gdzie osiedle górnicze jest, gdzie młode osiedle, dużo dzieci, młodzieży, jest żłobek, są przedszkola tutaj funkcjonują, także jak najbardziej, a tutaj plac zabaw z piaskiem, także od razu piaskownica, plac zabaw, wszystko w jednym miejscu i blisko ich zamieszkania, to jest bardzo ważne.
Nowy obiekt i jego atrakcje od razu zostały poddane gruntownej ocenie prawdziwych specjalistów w tej dziedzinie, a więc przedszkolaków z Modrzejowego Ogrodu. Jak widać, każdy z elementów placu zabaw był gruntownie i szczegółowo testowany przez małych ekspertów i od razu spieszymy donieść, iż dziecięcy audyt wypadł wyjątkowo pomyślnie. A co ci się tam na tym placu tak najbardziej podoba?
Wszystko.
Często będziecie tu przychodzić się bawić?
Tak. Ja tak.
Nowe atrakcje placu zabaw to koszt blisko 70 tysięcy złotych, z czego prawie 50 tysięcy gmina pozyskała od Fundacji JSW.
Możemy partycypować w kosztach powstania tak pięknego placu zabaw, który pewnie dla dzieci będzie w okresie letnim bardzo przyjazny i korzystny, że będą mogli z niego korzystać wraz z rodzicami. Fundacja prowadzi taką działalność prospołeczną i zwłaszcza mając na uwadze dzieci, tym bardziej, że to są dzieci naszych pracowników, to chcemy im zrobić taką niespodziankę i przyjemność.
To nie jedyny plac zabaw w Pawłowicach, który w tym roku dzięki pomocy Fundacji JSW zyska nowe atrakcje. Latem najmłodsi będą mogli do woli korzystać z nowych urządzeń, jakie wraz z nową aranżacją zostaną zamontowane na placu zabaw w parku imienia księdza profesora Pisarka. A to tylko jeden z wielu elementów pozytywnych relacji, jakie łączą Jastrzębską Spółkę Węglową z lokalną społecznością.
Cieszymy się bardzo, że bardzo dobrze funkcjonuje Jastrzębska Spółka, że naprawiane na bieżąco są szkody górnicze. No wiadomo, że uciążliwością dla mieszkańców są wpływy tej eksploatacji. Natomiast tu bardzo dobrze dogadujemy się zarówno z dyrekcją kopalni Pniówek, z Jastrzębską Spółką Węglową, z prezesami i uważam, że ta współpraca dobrze rokuje właśnie na przyszłość.
Powstała w kwietniu ubiegłego roku Fundacja JSW wsparła już 180 projektów z 16 gmin, na terenie których działa Jastrzębska Spółka Węglowa.